Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W odcinku pod tytułem Akcję czas zacząć. W tym odcinku zacznie się wreszcie prawdziwa akcja w Pokemonach. No chociaż trudno mówić o akcji w Pokemonach. No ale cóż, co tu będę dużo mówił, zaczynajmy odcinek. Ostatnio zakończyliśmy grę na ścieżce 114. W poprzednim odcinku złapaliśmy nowego Pokemona Swablu. Już troszeczkę o nim wspomniałem, więc jest to Pokemon chmurkowy ptak, ale nie wspomniałem jeszcze, nie powiedziałem o nim wszystkich informacji. Więc jest typu normalno latającego, póki co. Posiada zdolność naturalne leczenie i leczy go ze statusów po wymianie. Ma naturę hardą, więc jest zatwardziałym Pokemonem, zatwardziałą właściwie, bo to jest ona. Tak, najlepszą statystyką naszej Swablu jest specjalna obrona i zna 4 ataki, w tym 2 nowe. Pick, który jest najzwyczajniejszym w świecie dziobaniem, i Sing, który jest usypiającą kołysanką. No i to by było tyle o naszym nowym Pokemonie. Zacznijmy już od razu jego trening. Ale oczywiście nie będę go nagrywał, więc cięcie. No i wreszcie zakończyłem trening naszej Swablu. Ma już poziom 31. No i nasz Linoone ma kolejny przedmiot, jakim jest proteina. O, przyda się naszej Swablu. Tak. I nasza Swablu ma już poziom 31. Statystyki jej znacznie wzrosły, ale specjalna obrona jest nadal na górze. Później obrona, więc jest to Pokemon defensywny. Swablu nie jest zbyt silnym Pokemonem, a wręcz przeciwnie. Jak dla mnie jest słabym Pokemonem, ale mnie głównie interesuje jej przemiana Altaria z Pokemon Smok Latający. Naprawdę dobry Pokemon. I nasza Swablu poznała dwa nowe ataki, znaczy poznała ich znacznie więcej, ja nauczyłem jej tylko dwóch nowych ataków. Take Down, który już znamy, i Safeguard. Safeguard sprawia, że przez 5 tur nasz Pokemon nie może być otruty, sparaliżowany i tak dalej. A jeżeli używamy tego ataku w walkach 2 na 2, to dwa Pokemony w tej walce nie mogą być otrute ani sparaliżowane i tak dalej. No, to by było tyle o Swablu, więc ruszajmy wreszcie dalej i pokonajmy tego dzikiego Pokemona. No, dziki Lombre próbował nas sparaliżować, a nam się na szczęście nie udało. No i tu mamy kolejnego trenera. Uf. Chcesz walczyć przeciwko moim Pokemonom? Tak jest.
No ale cóż, maniak Pokemonów Steve chce walczyć. Wysyła do walki jednego Pokemona, Arona. No cóż, Swablu nie poradzi sobie raczej z Aronem, dlatego do walki użyje Marshtompa. No i teraz Aaron użył kolejnego nowego ataku, Iron Defense. Iron Defense wzmacnia bardzo obronę. Niewiele Pokemonów to potrafi. No i dodam, że jest typu stalowego. No ale pokonaliśmy Arona i przy tym trenera Steve'a. No, mój Pokemon! Sporo kasy. Nie zapomnij, co mi zrobiłeś! Sprawię, że nie będziesz mógł zapomnieć. I dostaliśmy jego numer. Tak. I podczas treningu Swablu znaleźliśmy nowy przedmiot. Czy właściwie Linoone nam go dostarczył. Jest to Full Restore. Full Restore jest to praktycznie jakby kieszonkowe centrum Pokemon, bo leczy prawie wszystko u naszego Pokemona. Statusy HP na maksa, ale nie leczy PP. Tak, Linoone znalazł nam proteinę, którą użyjemy na Swablu, żeby nieco wzmocnić atak. I tutaj mam jeszcze ukryty przedmiot Karbos, który wzmacnia prędkość. Ale biegnijmy dalej. Coś dużo Pokemonów nas dzisiaj atakuje. No już chyba nic mnie nie zaatakuje. Jest. I tu mamy skały do rozbicia. I przedmiot. Proteina, kolejna. Użyłbym jej na Swablu, ale już mi się zdaje, że na razie protein jej wystarczy. Biegnijmy dalej. Na spotkanie z tym oto trenerem. Jeśli rozpalasz ognisko, upewnij się, że masz wodę pod ręką. Tak, żeby zawsze móc je zgasić. No i podpalacz. Bernie chce z nami walczyć, wysyła do walki Slugmę. Tak. Slugmę pokonamy bez większych problemów. Take down powinien wystarczyć. Dobrze. Wystarczył. No i teraz wodny Pokemon Wingull.
Wingulla już nie będę załatwiał takedownem, bo to mi też zabiera HP. Pik, co ciekawe, wystarczy. Nigdy bym się nie spodziewał, że załatwię go jednym pikiem. Dzięki, że zgasiłeś mój ogień. Nie ma za co. Rozpaliłeś moją duszę. Dodam cię do pozostałych. Niby go gaszę, a jednak rozpalam. To jest urok moich Pokemonów. Ale teraz kolejna walka 2 na 2. Jeśli nie jesteś przygotowany, nie powinieneś być wysoko w górach. Dużo ewoluowałeś swoje Pokemony? Tak, ewoluuję moje Pokemony, jeśli to jest tylko możliwe. Chociaż nie zawsze się opłaca ewoluować Pokemony. Ale cóż, turysta Lukas i piknikowiec Angelina chcą z nami walczyć. Wysyłają do walki Geodude i Lamprego. Tak, Lamprego załatwię Swablu, a Geodude Marshtomp. I Numel. O, niestety, drobny błąd. No i teraz Lambri użył ataku Natural Power, który w zależności od miejsca, w którym się znajduje, wciela się w różne ataki. Akurat teraz się wcielił w Rock Slide. No to zrobimy tak. Wiadomo, pomyłki się czasami zdarzają. No i kolejny Pokémon Marill. Ktoś mnie wypominał cały czas, że mówię, czy może nie cały czas, raz, że mówię Miril. W sumie może nie jest to poprawne, ale tak jakoś się przyzwyczaiłem. No ale dobra, teraz będę mówił Meryl. No i pokonaliśmy dwójkę trenerów. Lukasa i Angelinę. Góry są pamiętliwe. A, widzę. Dobrze wiedzieć. No to lećmy dalej. Do ostatniego trenera tego odcinka. Jodlicho! Musisz wykrzyczeć Jodlicho, bo nie ma tu echa. Lecz, że ja niby mam być tym echem? No cóż, no ale turysta Lenny chce z nami walczyć, wysyła do walki Geodude. Tak, i znowu muszę zmieniać Swablu, bo z Geodude sobie nie poradzi.
Niepotrzebny Matsport. Właściwie nie wiem, po co Geodude zna Matsport. Bo Matsport osłabia siłę elektrycznych ataków, a Geodude jest Pokemonem kamiennoziemnym, a elektryczne ataki nie działają na ziemię. Więc nie mam pojęcia, dlaczego Geodude zna Matsport. No może po prostu, że ten atak do niego pasuje. No i teraz pyk i Machop pokonany. I pokonaliśmy turystelnego Jodliho. Tak. I teraz zacznie się właśnie prawdziwa akcja. No jedyny jakiś taki bardziej ciekawy moment. No jesteśmy w nowym miejscu, w meteorytowym wodospadzie. I jesteśmy tutaj świadkami kolejnego przestępstwa. Z nowym teamem. Hehehe, tym meteorytem te coś na górze Chimney. Ha? Nie wiem, kim jesteś, ale jeśli wejdziesz w drogę teamowi Aqua, nie oczekuj litości. Znaczy Magma, <laughs> sorry. Stać! Popełniliście duży błąd, myśląc, że zawładniecie światem. Hehehe, nawet Team Aqua dołącza się do nas. Ale wy wszyscy sprawilibyście nam za dużo kłopotów. Hech, to bez znaczenia. Mamy meteoryt, więc spadamy na górę Chimney. Hehehe. Do zobaczenia, ćwoki z Teamu Aqua. I Team Magma uciekł. Nie spotkaliśmy się już wcześniej? W muzeum w Slateport? Ach, więc nazywasz się Brandon. Przez jakiś czas myślałem, że jesteś bandziorem z Teamu Magma. Jesteś dziwnym dzieciakiem. Team Magma jest grupą niebezpiecznych opętańców. Zajmują się niszczeniem, twierdząc, że badają ląd. Ale są naszymi rywalami. Oblubieńców morza Teamu Aqua. Szefie, powinniśmy gonić Team Magma. Tak, tak, musimy. Pospieszmy się.
Nie wiadomo, co Team Magma zrobi na górze Chimney. Brandon, też powinieneś mieć oko na Team Aqua. Żegnam. I Team Aqua też się od nas oddalił. I czy jakiś nowy Pokémon, bo w tej jaskini jest pewien nowy... Nie. Tak, w tej jaskini żyje pewien jeden nowy Pokémon, a w dalszych jej piętrach kolejny. Ale o tym później. Ja jestem Kozmo, jestem profesorem. Team Magma poprosił mnie, żebym odprowadził ich po meteorytowym wodospadzie. Ale oni mnie oszukali. Zabrali mi meteoryt. No i jeszcze pojawił się Team Magma Aqua. Później... Niczego z tego nie rozumiem. Ale ten Team Magma... Co oni zamierzają zrobić z tym meteorytem na górze Chimney? Aj, walka. Coś nowego? Tak, jest to kolejny nowy Pokémon Solrock. Pokémon kamienno-psychiczny. Pojawił się w najmniej oczekiwanym momencie, bo miałem coś powiedzieć, a on mi w tym przeszkodził. Dlatego zginie marnie z rąk Marshtompa. Zemsta. Tak, i chciałem powiedzieć właśnie, że prawdziwa akcja rozpoczęła się dopiero teraz. Teraz będziemy ścigać Team Magma i... A zresztą, co będę dużo mówił, zobaczcie, co będzie w następnym odcinku. W następnym odcinku jedziemy kolejką na górę Chimney, aby pokrzyżować plany Teamu Magma. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc żegnam się z wami. To cześć!